Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do was z przeglądem najnowszego snapshota do Minecrafta 1.17 o numerkach 21W20A, gdzie w końcu dostajemy rzeczy z ciemnych jaskiń oraz samego Wardena. Więc zapraszam do oglądania. Dzisiejsze nowości w tym snapshocie po prostu są genialne, nie trzymając was dłużej w niepewności. Zobaczcie sami, co zostało dodane. Jeszcze do tego ta nowa roślinność, o której nie wiedzieliśmy, że w ogóle się znajdzie w tych ciemnych jaskiniach, jest po prostu genialna. Tutaj mamy jakieś rośliny, które rosną oczywiście do góry, jakieś pnącza, czy jakoś tak to można nazwać. I do tego te genialne niebieskie kryształokrzaki. Po prostu jestem z nich zachwycony. Też nie wiemy, jak one będą się generować. Ja tutaj oczywiście dałem je w większych ilościach i jak widać one świecą niewielkim światłem, a ciemne jaskinie miały być ogólnie ciemne. Ale jak już mówiłem, nie wiemy, jak to będzie jeszcze się generować, bo niestety nie da rady jakby stworzyć pojedynczego świata z tym biomem. Ale te kryształy podejrzewam, że bardzo rzadko będą się generować lub daleko od ciebie, że tylko gdzieniegdzie będą oświetlały te ciemne jaskinie w niektórych tylko miejscach. I teraz oczywiście pokażę wam każdy bloczek po kolei i jakie ma funkcje. Oczywiście mamy Sculk Sensor, ale o nim już wiemy, bo on został już wcześniej dodany do gry. Do nowości oczywiście idziemy, że w końcu dostaliśmy tą narośl, o którym widzieliśmy, że się znajdzie w grze, no bo już na Mineconie ona była widoczna. Ma taką rolę jak zwykłe dywaniki, czy chociażby jak warstwa mchu, że po prostu możemy to położyć na każdym bloku i jak widać ma przezroczyste piksele, że widać, na jakim bloku to leży i możemy to na spokojnie zebrać sobie nożyczkami i tam położyć z powrotem. Dwa nowe kolejne krzaki, o których w ogóle nie wiedzieliśmy, że tutaj się znajdą, to oczywiście są te niebieskie kryształy, które są genialne. Możemy normalnie zebrać je kilofem, jak widać bardzo szybko się zbierają. I to samo oczywiście jeśli chodzi o te krzaczki, które przypominają netherowe skrętorośla, które oczywiście rosną do góry. I normalnie możemy je zniszczyć i tutaj sobie oczywiście zebrać je, zasadzić sobie po prostu nowe. Przechodząc dalej, to blok, o którym wiedzieliśmy, że się znajdzie i właśnie jest tutaj ten bloczek, który się nazywa Sculk Block. Jak widzicie, i nie możemy go wytworzyć, nie wiem, co on robi, w ogóle nie jest opisana jego funkcja, tylko jest to, że został dodany. Ale za to jest dodana jakby funkcja i opis, jeśli chodzi o ten bloczek, który wiedzieliśmy, że się ogólnie znajdzie. Otóż gdy jest ciemno albo jest w ciemnych jaskiniach, to w promieniu od siebie trzech bloków mogą urosnąć właśnie te dywaniki. Czyli to jest w pewnym sensie roślina, która daje możliwość rośnięcia oczywiście tych dywaników, tych narośli w pobliżu oczywiście trzech promieni. Do tego został dodany jeszcze jeden blok, którego nie mogłem postawić, ponieważ na niego także działa słońce I jak go postawię, on wygląda tak. Możemy go oczywiście zebrać kilofem i jego nazwa to jest Sculk Trap, jak możecie zauważyć. Trap z angielskiego to jest pułapka, ale nie wiem, na jakiej zasadzie ta pułapka oczywiście ma działać. Jeśli chwilę poczekamy, to ten blok, gdy jest w zasięgu oczywiście jasności, to on zamieni się w ten bloczek. O, jak widzieliście, był ten dźwięk podobny do Sculk Sensora i on oczywiście się zamienił w ten zwykły blok. Jeśli będzie w ciemnych jaskiniach, to on wtedy się nie zamieni. Więc widać, że tej Mojang poszło w taką stronę, że te rośliny jakby działają tylko w ciemnościach, co oczywiście ma sens, bo one będą się pojawiały w ciemnych jaskiniach. Kolejna nowość w tym snapshocie to jest nowa niebieska płyta do szafy grającej. I w niej możemy usłyszeć, jak jakiś gracz czy jakaś istota coś buduje, jak przemieszcza się po ciemnych jaskiniach, no bo słychać tam sculk sensory w tle oraz cichutko słychać tą nową muzykę, która miała ogólnie występować w ciemnych jaskiniach. Oczywiście tą płytkę wam puszczę, tylko tutaj zrobię fajny klimacik, żeby dobrze wam ten fragment zaprezentować.
Tak się prezentuje same jajko, jeśli chodzi o zespałnienie sobie Wardena. I teraz go sobie zabijemy netherite'owym mieczykiem, żeby zobaczyć, jak długo musimy go nawalać. Właśnie go zabiliśmy i możemy zobaczyć, co z niego wyleciało. Czyli dostaliśmy płytę muzyczną, czyli w ten sposób będziemy mogli ją pozyskać, dwa sculk sensory, róg z Wardena, aż dwie sztuki. Tutaj oczywiście mamy resztę pozostałe bloczki, które możemy zdobyć. Propos jeszcze samego dropu z Wardena, to on zawsze wygląda inaczej i mogą nam dropnąć różne te itemki, jeśli chodzi o tą nową roślinność i w różnych ilościach. I także jak widzieliście, może nam dropnąć nowy itemek, który jest tylko z Wardena, czyli jego róg. Oraz na trybie kreatywnym jeszcze możemy w ekwipunku znaleźć serce Wardena, które o dziwo mi nie wypadło, czyli na to wychodzi, że albo nie miałem szczęścia, albo dość rzadko one dropi z Wardena. Jest nawet taki fajny połysk enchantowany, czyli może nam sugerować, że jest dość rzadki lub po prostu to będzie jako taki artefakt, bo na chwilę obecną z tych rzeczy nic nie możemy zrobić, jedynie są do ozdoby. Teraz sobie przetestujemy, na ile hitów będzie nasza postać, jeśli nie będziemy mieli przy sobie żadnego ekwipunku. Test, gdzie mam tylko żelazną zbroję. Test z diamentową zbroją. O, jak widać, uderzył nas i nas nie zabiło, czyli jesteśmy na dwa hity. Teraz mamy tylko netherite'ową zbroję. O, uderzył nas. Zabrało nam mniej niż byśmy mieli diamentową zbroję, ale on szybki jest, ja pierdzielę. Dalej jesteśmy na dwa hity, tylko netherite'owa zbroja robi to, że zostaje nam chyba o jedno serduszko więcej niż w diamentowej, albo nawet półtora. Teraz mamy zbroję netherite'ową, gdzie każda z części ma ochronę na najwyższym poziomie oraz ciernie także na najwyższym poziomie. Do tego stack koks jabłek oraz mieczyk, który ma uderzenie max, ostrość max oraz odrzut max i teraz sobie spróbujemy z nim zawalczyć. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś więcej o Minecrafcie 1.17. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji, o komentarzu. Zapraszam na Discorda, link w opisie i do zobaczenia już jutro w kolejnym filmie z Minecraft.